Wtrąciliśmy się do jaskini. O kurwa, zobaczcie, co się dzieje. Dzień dobry. Witam piękny majowy poranek. Prosto z mojego bivy baga. Powiem wam, że wyspać się wyspałem, ale się trochę upociłem, bo wziąłem ze sobą śpiwór zimowy. Spodziewałem się tego, że będzie zimniej, a było dosyć ciepło. Jedyny mankament to to, że ostatnio mi się przybiła mata, na której zawsze spałem i kupiłem sobie jakąś tańszą Trespasa. 3 cm ma, ale jest dosyć twarda i myślę, że chyba nie ma to jak Thermarest. Chyba będzie zwrot, ale ogólnie spanko było fajne. Lubię spać przy wodzie. Nie wiem, czy słychać, ale w tle szumi jakiś wodospadzik. Patrzcie, jak wpierdala. Aż mu się uszy trzęsą. <laughs> Smakuje?
No, zaraz kawka będzie.
Kolega kot będzie pływał w jeziorze. No, woda czy pewnie nie najcieplejsza. Ja nie mam tyle odwagi, żeby wchodzić do takiej zimnej wody. Najgorzej to chyba jajca zamoczyć.
No. Chujnie.
Tam się odmeldowywał, dojeżdżał do roboty, tam się odmeldowywał, nie? Ten, a miał robotę kurwa tam, ty. W tamtym budynku. On zeszedł na 2 godziny. <laughs> Tam chuj odbił coś i zeszedł.
Proszę, z tyłu ziomale jadą. A ja bez roweru. No idealne tutaj traski na rower. Zajebisty szuterek. Tutaj po tych pionowych ścianach normalnie się ludzie wspinają. Tam na dole jest kilka osób. No niestety stąd ich nie widać. Ale jak widać, są liny porozwieszane.
No i można się wspinać. Tutaj z ziomeczkiem znaleźliśmy jaskinię. No jak zwykle na dzikusa, poza szlakiem. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku.
Kurwa, nie wziąłem telefonu.
Zaraz zobaczymy, co jest w środku. No jak widać, ktoś tu był.
To ja wezmę latarkę.
Trochę śmieci tutaj jest. Zasypane. Ale miejscowa na spanie by była całkiem fajna, nie?
No. Jakby kurwa wiesz.
Jak taki jaskiniowiec. Wstajesz rano, wychodzisz z jaskini i zapierdalasz na kamieniołomie cały dzień. Nie no, coś pięknego.
Zobacz.
Stara kopalnia.
Ej, zobacz.
O, a ten to kot. Górski kot. Wczoraj takimi drogami właził, że masakra. Pomyśleć, że to wszystko kiedyś ludzie ręcznie przerzucali, nie? Ale to musiała być charuwa, daj ta spokój. To jest skarb w butelce, Lutek. Jak ją rozbijesz, to kurwa będzie tam ukryta mapa. Tutaj przez dziurę, jak widać, ktoś już tu dziurę wywalił. No ale jak widać, przejść się da. Ludzie chodzą. No i tak to wygląda. Jakieś jeziorko. Powiem wam, że mam takie nogi dojechane po tym chodzeniu, że w górę to się jeszcze fajnie idzie. Nie czuję takiego bólu, ale w dół to jest tragedia. Normalnie w udach to aż mnie pali. Nigdy na rowerze nie miałem takich problemów. W ogóle całkiem inna bajka, całkiem inne mięśnie. A teraz będzie coś zajebistego. Poszliśmy za szlak. Wtryniliśmy się do jaskini.
O kurwa.
Zobaczcie, co się dzieje.
Ojej.
Wow. Idziemy dalej. Zobaczymy, co się kryje w następnej dziurze. Jak widzicie, no jest, kurczę, ciekawie. No na razie chodzimy, eksplorujemy.
Jest mokro.
Dawaj, dawaj.
Czekaj, lampy nie widzę.
Szybko kroki stawiaj.
No.
Jak się podoba? Zobaczcie, ktoś tam w jaskini jest, widzicie? Tam na wprost.
A ty, ja tam idę, ty, ja tam idę.
Kozak, co?
Idziemy tam?
Zobaczcie. Jaskiniowcy. Jabadabadu, po tych łańcuchach będzie złaził.
Skórę ty.
Linę ci zrzucają, e. Tam ponoć, tam dalej jest ponoć szczelina. Można się w nią wcisnąć. Tam powyżej są ci ludzie, których widzieliśmy tam z drugiej strony w tej jaskini u góry.
Ty, tam jest jakaś szczelina, tam jest szczelina jakaś, ja tam idę.
Można tam wejść pewnie w szczelinę, no. Ale tam jest też następna szczelina, tam. Mariusz jaki kot. Oni tam po linach, a ten się wspina, nie? <laughs> Na dzikusa. To teraz tak, dla porównania, tutaj gościu wchodzi na linię, znaczy schodzi ze sprzętem, a potem zobaczymy, jak będzie schodził nasz kolega. Bez sprzętu i bez liny. No idzie Mariuszek. Małpiszonek. Dobra, teraz mamy nowe wyzwanie. Mariusz, jedziesz. <laughs> Właź do dziury. Tutaj. Tygrysi skok. Jedziesz. Idę następny.
Tu latarka by się przydała.
Ale wieje. Widzę światełko w tunelu. To jak człowiek umiera, to taka droga jest, nie? I wiesz, przez taki tunel. Ten urobek. Ale zajebiście, co? Normalnie jak gdzieś z Indiana Jonesa, nie? Woda leci ze ściany, kurwa. Można ręce umyć. Napić. Podoba się? Nice. Wow. Załadował tutaj się nam w ogóle całkiem inny świat teraz. Jak w grze komputerowej. Trzeba było chwilę odczekać. I tu takie cuda teraz. Takie cuda.
Zobaczymy, co tu się dzieje. No tak jak na 2 dni to wrażeń trochę było. Jeszcze nie koniec.
Ej, Lutek, weź mój plecak.
No ogólnie niby wszędzie kratki poogrodzone, wszystko, żeby nie włazić, a ludzi pełno. Na dzikusa, nie? No miejsce kozak. Też chodzę po tych schodach, gdzieś tam u góry. My teraz jesteśmy w miejscu, gdzie Mariusz wszedł po tej rurze. Tutaj widać jakieś stare budynki. Jeszcze można iść wyżej. No a Mario to nie wiem, gdzie on teraz jest. Trochę się pogubiliśmy. Na pewno wyszedł gdzieś tutaj. Dokładnie jesteśmy w tym miejscu. My się cofnęliśmy, a Mario poszedł tędy, nie? Dokładnie on tutaj wyszedł. To ruro wszedł. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No wariat. I pomyśleć, że on pierwszy... I pomyśleć, że on jest pierwszy raz w górach, nie? Tędy szedł. Tutaj. No tak, no mówię ci. Kot. Tędy wchodził. Po rurze. No pewnie zaraz nam będzie stamtąd machał. Schody na Olimp. Tam mieszka Zeus. Rocky Balboa biegał po tych schodach. Jak się przygotowywał do tego. Do walki z tym Ruskiem. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Flying above the sun, flying above the sun. Flying above the sun, flying above the sun. Oh, oh, flying above the sun, flying above the sun. Flying above the sun, flying above the sun.
Modły, muslim się modli. Dotykaj głową ziemi szybko, raz, dwa. Ogólnie ta jaskinia to tak wygląda jak taka duża piaskownica, nie? Jak w Minecrafcie. Takie duże klocki Lego. Gdzie nie pójdziesz, w jaką dziurę nie wejdziesz, to coś jest. Kozak. Ogólnie polecam to miejsce. Wygląda to naprawdę nieziemsko. Co parę metrów to ten krajobraz się zmienia. Jesteśmy tak jakby w zaczarowanym lesie. W 100-milowym lesie. Kubusia Puchatka. Nie no, kozak, tu jest miejscówka, jest przecudowna. Na dole prawdopodobnie jest Bofi, zaraz zobaczymy. Tutaj miejscówka do spania to by była przekozak.
Tu jest zejście.
Tu się by pięknie spało. Na tym szczycie, z takim widokiem.
Z tamtej strony.
I nawet tak nie wieje, bo jesteśmy odsłonięci przez te drzewa i te góry z każdej strony. Także miejscóweczka do spania by była idealna. Jeszcze zaraz zobaczymy, co jest poniżej. Tu gdzieś był ten domek. Tam na dole.
A tam?
Człowiek pradawny. Tak pukał, pukał i wymyślił nóż. Kiedyś. No i co to jest, wariaty? Bofi czy nie Bofi? Miał być domek. Być może jakieś pomieszczenie kiedyś tu było. 1938 rok. Jakaś machineria.
Ale co to kurwa jakiś ten, co?
Tak na upartego to by tu spał, nie?
W Polsce to by to już rozebrali, nie?
Tutaj, nie? Sporo złomu, kurwa.
O kurde.
Jak oni to wytargali taki sprzęt na górze, ty co?
Nieźle, co?
Jak tutaj takie coś wtargali, to żeby to zamontować, to nie?
Machinownie, maszynerię. Nieźle to wygląda wszystko, kurczę. Jakieś starocie, ale tu musiała być, kurde, roboty kiedyś sobie nawet nie wyobrażam pracować przy takim kamieniu. Chyba za karę musieli robić w tym kamieniołomie, co?
Nie no. Drogi pomiędzy górami, nad przepaścią. Zobaczymy, czy będzie przejście. Bo być może jest to ślepa uliczka i będziemy musieli się wracać, ale jak uda się tędy wyjść, to zaoszczędzimy kilka kilometrów. Taki kurde klimat, że bez kitu można by było tutaj jakiś film nakręcić. Zobaczcie. Na takich wózkach wywożono takie kamiuchy. Muszę się jeszcze nauczyć czegoś takiego. Jeszcze nie próbowałem takiej wspinaczki z linami. Wchodziłem na ciężkie góry, ale tak to jeszcze nie robiłem. Jeszcze chyba jest to przede mną. Dotarliśmy do Boti po wielkich przybojach, ale mamy tutaj jeszcze jakąś grupę 8 młodych Anglików. Sobie siedzę, piją wódeczkę.
Tylko Walijczyków.
Walijczyków. A Mariusz to jest taki kot, że ja pierdolę, sam to skrzynkę przytargał na własnych rękach przez 1,5 kilometra przez te krzaki. Ogólnie to przenieśliśmy się w inne miejsce, odjechaliśmy autem około 20 mil. Tak to wygląda z góry. Tam jakaś dwójka na rowerach. Tutaj Mariusz. Tam Bofi. My robimy tam grilla. A tam jeszcze idzie jakaś dwójka ludzi. Także kilka osób nas jest, nie? A tu zachód słońca. A tutaj są płytki, które widzieliśmy w tej kopalni. Tylko już obrobione. Jak widać, oni z tych płytek układają dachy. Tak to wygląda. Michał Piromańczyk. Śpiąca królewna usnęła przy muzyce klasycznej.